No, że Petrol kupił Priusa, to nie znaczy, że się od razu skończył. O nie, nie, skoro na kanał wjeżdża coś takiego. Bazowo jest to oczywiście Mercedes W124, a dokładniej 300E, tyle że z genami Porsche. Większość części to oczywiście W124, jednak doszukamy się tutaj też elementów z Mercedesa SL R129 oraz produkcji Porsche. Właściwie no jest to bardzo ciekawy przypadek, bo skoro Mercedes i McLaren stworzyli Mercedesa McLarena SLR, to czemu ten samochód nie nazywa się Mercedes Porsche? Byłoby to jak najbardziej, takie można powiedzieć, sprawiedliwe i logiczne, no bo jest to Mercedes W124, ale też Porsche typ 2758. Wpiszcie sobie w Google, zobaczcie, co wam wyskoczy. Dzisiaj na kanał wjeżdża taka oto bestia. Jest to ostatni Mercedes W124 w takiej mocniejszej wersji, bez dopisku AMG, pod którym podpisuje się Mercedes-Benz oraz Porsche. Bo w latach, gdy produkowano 500e, Mercedes i AMG jeszcze nie współpracowały razem. Znaczy, no prawie już współpracowały, ale jednak jeszcze nie. No więc przed Wami Mercedes W124 500e, czy tam raczej Mercedes Porsche. Zapraszam. No więc ogólnie Mercedesy W124 500e produkowane były od 1990 roku. Ten egzemplarz wyprodukowany został w 1992 roku. Mercedes zaczął produkcję W124 znacznie wcześniej, jednak, no kurczę, nie zaprojektował sobie tego nadwozia pod silnik V8. Po prostu w tamtym czasie Mercedes jakby, no nie miał konkurenta dla BMW M5, postanowił coś takiego wymyśleć, ale żeby tutaj była V8. Przypominam, że w tamtym czasie BMW e34 miało 6 cylindrów, pojemność 3,6 litra bodajże, gdy wchodziła W124 500e do produkcji. Sam w sobie Mercedes produkował 124 maksymalnie z 6-cylindrowymi jednostkami. No i ta cała kasta, ta cała buda właśnie była zaprojektowana pod maksymalnie 6-cylindrówki, a nie V8. Jednak taka firma jak AMG Brała Mercedesy W124 i wsadzała do nich potężne V8 z Seka, modyfikowano je. No i na pewno znacie taki twór jak 124 Hammera. Jednak mówię, auto było brane, oddawane do AMG, osobnej firmy, no i kompleksowo przerabiane. Mercedes nawet zgłosił się do AMG ze swoją koncepcją, gdy te firmy jeszcze były, no działały osobno. W zasadzie to Mercedes mógł produkować 124 z V8, na pewno by to wymyślono, jednak linia montażowa podobno była za wąska, by produkować po prostu takie 500e. No ten samochód jest szerszy. Z jednej strony, by poprawić prowadzenie, a z drugiej, no żeby to wszystko się tutaj w środku pomieściło, ale szerokość to nie wszystko. Ogólnie AMG było zainteresowane współpracą z Mercedesem, by tworzyć takie samochody, jednak niestety nie byli oni w stanie wytworzyć takiej ilości sztuk, jakiej żądał Mercedes. W tamtym czasie firma AMG była dość mała i po prostu nie sprostałaby wymogom Mercedesa, jeśli chodzi o ilość wyprodukowanych sztuk. Jednak pod koniec lat 90. firma Porsche, słynąca z tworzenia sportowych samochodów, miała problemy finansowe. Mercedes się do nich odezwał z tą samą propozycją. Mimo tego, iż Porsche borykało się z problemami finansowymi, no to było zdecydowanie większą firmą niż AMG. Wybaczcie, że troszeczkę szybciej Wam o tym opowiem, bo o tej historii można by było mówić no z półtorej godzinki. No i Porsche, można powiedzieć, skorzystało z okazji i podjęli się stworzenia tego konkretnego samochodu, tego konkretnego projektu. To było tak, że ogólnie Mercedes W124 500e produkowany był ręcznie w firmie Porsche, nawet na linii montażowej, która została Porsche po prostu po modelu 959, ale też na tej linii montażowej montowano kiedyś Porsche 356, ale nie można tego nazwać, że była to jakaś taka linia produkcyjna, a raczej taka linia montażowa, bardziej jak manufaktura. Karoserię W124 w firmie Porsche już na tej linii montażowej nakładane były na takie wózki, które po prostu przepychano przez dane jakieś segmenty, czy też dane etapy produkcji. Taka 124 miała być po prostu komfortowym, wciąż komfortowym Mercedesem, nadającym się do wygodnego śmigania tak 160-180 km na godzinę w trasy. I w sumie był to pierwszy Mercedes, nie AMG, oryginalny Mercedes z V8 pod maską w segmencie E. I nie miał on konkurencji w sumie, bo wszystkie auta w segmencie E miały wtedy sześciocylindrowe jednostki. Mercedes już wtedy miał przecież doświadczenie w projektowaniu limuzyn z V8 pod maską, no ale w tym przypadku Głowiło się nad tym Porsche. Powstało ponad 10 tysięcy egzemplarzy Mercedesa 500e oraz E500. Aha, no bo przecież nie dokończyłem wam, jak produkowano ten samochód. W ogóle te nadkola, to wszystko jest twór Porsche. Porsche to wymyśliło, tak, tak. Porsche brało karoserię takiego Mercedesa, modyfikowało ją, przykładowo, no nie wiem, chociażby, żeby poszerzyć tutaj i powiększyć komorę silnika. Wszystko składano ręcznie, spawy również robione były, no, przez człowieka, nie przez maszyny. Potem już gotową karoserię przystosowaną pod 5-litrową V8 wysyłano do Mercedesa jedynie na lakierowanie wszystkiego i kolejno karoseria już polakierowana wracała z powrotem do Porsche. No taki Mercedes W124 500e powstawał w 18 dni, tak jak Jaguar XJ220 przykładowo. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, no to taka 124 500e tak jakoś znacząco nie wyróżnia się od normalnej 124. Najbardziej charakterystyczną rzeczą w 500e są te oto wystające nadkola. Oczywiście jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, jeszcze rzut oka z przodu. Proszę bardzo, no są one tutaj bardzo wyraźnie zaakcentowane. Zmienione zostały również zderzaki oraz progi boczne. No bo rzecz jasna, żeby one tutaj ładnie pasowały do górnej części nadwozia. Tutaj z przodu, z tyłu. No i tak ten samochód właśnie miał wyglądać. Pod wszystkim oczywiście podpisywał się Mercedes. Po prostu taki, no taki cicho ciemniak. Oczywiście jeśli ktoś siedzi w samochodach, no to od razu pozna, że to jest 500e. W tym egzemplarzu z zewnątrz jedynie zostały zmienione kierunkowskazy z przodu, no bo oryginalnie powinny być one żółte. Lampy z tyłu też są założone ciemniejsze. No i jedna rzecz, która tutaj odbiega od oryginału jeszcze, ten znaczek, ten emblemat 500e powinien być troszeczkę niżej. Ach, no i rzecz jasna, zapomniałem o felgach, bo oryginalnie Mercedes 500e wychodził tylko i wyłącznie na 16-calowych, takich płaskich, typowo mercedesowskich felgach z 8 otworami, a tutaj mamy felgi z Mercedesa e500 Limited. No taki e500 Limited pojawił się pod koniec produkcji, jednak właściwie kurczę, czy one z niego pochodzą? Właściwie to pochodzą one ze 190 Cosworth Evolution 2. No Mercedes oryginalnie montował 16-calowe koła, żeby zachować no taki względny komfort po prostu, no bo zawieszenie tutaj zostało też zmodyfikowane, no ale jednak na tych felgach, no kurczę, jak to zawsze mówię, 124 Wygląda pięknie. Jeśli chodzi o układ hamulcowy, pochodzi on z Mercedesa SL. Z przodu mamy tutaj czterotłoczkowe zaciski. Tarcze mają wymiar 300 mm z przodu, jak i z tyłu. W późniejszych latach, chyba w roku 93, zaczęto z przodu montować też trochę większe tarcze, większy układ hamulcowy. Tarcze miały wtedy 320 mm, tył bez zmian, ale jeszcze taki drobiazg, jeśli chodzi o hamulce z tyłu, to też warto wspomnieć, że na inne rynki 500e hamulce mogło mieć, tarcze mogły być z tyłu mniejsze. Przykładowo na Stany Zjednoczone tarcza miała wymiar 278 mm. Ogólnie 500e na rynek USA oraz Japonię różniły się troszeczkę, no bo w USA przykładowo były inne lampy, były inne, mniejsze z tyłu tarcze, ale też na rynek japoński oraz USA ten samochód nie miał chłodnicy oleju. Chodziło o to, że w USA czy w Japonii są bardziej restrykcyjne ograniczenia prędkości i taka chłodnica, no jakiś Niemiec siadł i to wyliczył, była niepotrzebna. No ale w Europie, w Niemczech to wiadomo, próby autostradowe, no to taka chłodniczka się przydaje. Jeśli chodzi o rozstaw kół z przodu i z tyłu, no to z przodu rozstaw jest szerszy o 37 mm, z tyłu 38. Jeśli mowa o zawieszeniu, no to też bardzo dużo elementów pochodzi tutaj z Mercedesa SL R129. No auto miało być wciąż komfortowe, ale też dobrze się prowadzić z racji, że mamy tutaj pod maską mocny silnik, ale całe zawieszenie było wystrojone przez Porsche i co ciekawe, z tyłu mamy tutaj seryjnie Niwo, czyli zawieszenie samopoziomujące. No dobra, i tak to mniej więcej wszystko wygląda z zewnątrz. No to zajrzyjmy sobie do środka. No bagażnik już pominiemy, żeby ta prezentacja nie trwała nie wiadomo ile, chociaż pewnie i tak będzie długa. Posłuchajmy, jak się otwierają i zamykają drzwi z tyłu. No taki sprawiedliwy, mechaniczny dźwięk, ale bez żadnego rezonowania. Drzwi tutaj są takie jak w normalnej 124, ale nie jest takie oczywiste to, że 500 wychodziły tylko czteromiejscowe. Proszę, przestrzeń pasażerska z tyłu. Mamy skóry. To też nie był seryjny element wyposażenia. Tutaj taki schoweczek. No proszę, już w 90. latach pomyśleli już inżynierowie i projektanci o smartfonach. Skóra, tutaj gładka, po środku perforowana. Ogólnie kanapa, jak i fotele przednie były projektowane dla tego samochodu przez Recaro. Proszę bardzo, jak przytulnie. W środku podłokietnik. No nie ma tutaj chyba uchwytów na kubki, chociaż no tutaj popielniczka. Tutaj No proszę, taka roletka, też schowek, wszystko to jest prawdziwe drewno, znaczy fornir, ale z prawdziwego drewna. Dywaniki oczywiście, jakby mogło być inaczej, ryflowane, czyli w takie paski. No boczek drzwiowy też jest tutaj. No prezentowałem Wam Mercedesa W124. No to jest cały miękki. Tutaj skóra, elektryczne szyby, chromowana klamka. Elegancko, wszystko ładnie. Jeśli chodzi o przestrzeń pasażerską z przodu, tu jest taka sama sytuacja jak z tyłu, także słychać delikatnie, troszeczkę słychać pracę zamka, ale bez rezonowania, dźwięk pełny. Boczek drzwiowy, też tutaj skóra. Proszę, tutaj chyba mamy nawet jakiś lepszy system nagłośnienia oryginalny, no bo tutaj nawet jest głośnik. No i przestrzeń pasażerska z przodu. Fotele, proszę, tak jak mówiłem, Recaro. No wewnątrz też tutaj jest perforowana skóra. Tutaj naokoło gładka, ale są one bardzo wygodne, takie bardziej sportowe, trzymają nas lepiej na boki. No zobaczcie tutaj, jak jest bardziej uwydatnione na siedzisku i też na oparciu. Zagłówek. Oczywiście fotele regulowane są elektrycznie, nawet zagłówek jest tutaj regulowany elektrycznie w jednej płaszczyźnie, no bo w drugiej można go po prostu sobie tak zrobić. Fotele mają również możliwość zapamiętania ustawionej pozycji, a tak, no 500e było robione na 300e, także to wnętrze za bardzo od 300e się tutaj poza tym nie różni. Proszę, mimo że auto ma 326 koni mechanicznych, to kierownica wciąż jest tutaj normalna. Taki normalny Mercedes luksusowy, wygodny, komfortowy, idealnie nadający się na trasy, bez żadnych tutaj bicepsików, podcięcia. Kierownica do kierowania. Mamy tutaj też tempomat, zegary wyskalowane do 260 km na godzinę i w sumie też tutaj nic nam nie mówi, że mamy do czynienia z 5-litrowym motorem. Mercedesy 500e oczywiście nie były produkowane na wąskiej listwie, także od razu mamy do czynienia z pierwszym liftem, czy tam właściwie ostatnim liftem, no bo później była 124 e500, także powstała już E-klasa. Także jako że tutaj już nie mamy wąskich listew, no to też mamy drewno w tym miejscu przykładowo. Tutaj na drzwiach również. Mamy tutaj też dwie poduszki powietrzne dla kierowcy oraz dla pasażera. No nie ma tutaj przez to schowka, no ale bezpieczeństwo. Tunel środkowy, właściwie konsola centralna z tunelem środkowym płynnie połączona. No i co? Zobaczmy, co tutaj mamy za przyciski. No podgrzewanie tylnej szyby, zagłówki, roleta awaryjne, system ASR, tak jest. No i tutaj podświetlenie z tyłu. Klimatyzacja, można powiedzieć, no nie ma ona trybu auto, więc jest ona taka półautomatyczna. Tutaj można ustawić oczywiście temperaturę, jest dwustrefowa. No radio mamy akurat nieoryginalne. Tutaj kieptacka. Idziemy w dół, podgrzewane fotele z przodu, 2 stopnie.
No i tutaj lewarek skrzyni biegów. Są dwa tryby jej działania, ekonomiczny oraz sportowy, czy też standardowy. Skrzynia czterobiegowa też z Mercedesa SL. No i tutaj otwieranie okien, regulacja lusterka pasażera, no bo kierowcy, jak się okazuje, o dziwo jest manualny. No ten samochód kosztował jakoś pod 140 tysięcy marek bazowo. Był o 15% droższy niż BMW M5 e34. No i tutaj też mamy taki schowek z roletką. Wszystko jest oczywiście miękko wykończone. Nawet ten schowek można tutaj zamknąć. Proszę, tutaj jest zamek. Podłokietnik oczywiście jest miękki, składany, wygodny, ale nie jest to taka oczywista sprawa w W124, no ale to 500. Ten egzemplarz jest, chyba ma pełne wyposażenie. No co tutaj jeszcze można było dodać? O, komputer pokładowy, właśnie, komputer pokładowy. Właściwie nazywał się on, przepraszam za mój niemiecki, Reiserechner, coś takiego. No tutaj było pełno takich napisików, taki wyświetlacz, no i można było mieć zasięg, zużycie paliwa, średnią prędkość. Prędkościomierz był w innym miejscu, jak dobrze pamiętam. No i dobra, to by było na tyle w środku. Czas zerknąć pod maskę. No i tutaj serce. Ale maszyna, ja pierniczę. Komora silnika została tutaj też przez Porsche poszerzona, by ta potężna V8 się tutaj zmieściła. 5-litrowa jednostka, oznaczenie M119, pochodząca, no można powiedzieć, pochodząca z modelu SL500. Chociaż do końca to nie jest tak, że włożymy tutaj jednostkę z Mercedesa SL500. Oj nie, ten silnik w 500e no jest zmodyfikowany. Trochę jest tutaj kilka podobnych części, tych samych nawet, ale przykładowo, no chociażby taka miska olejowa jest zupełnie inna. Silnik jest pozmieniany, ale największą zmianą była tutaj zmiana wtrysku Bosch K-Jet-Tronic nasterowany w pełni elektrycznie LH-Tronic. No to jest znaczna różnica. Wprawdzie SL500 miał tyle samo koni mechanicznych co 500e, bo 326, jednak jeśli chodzi o moment obrotowy, no tutaj mamy 480 Nm, SL-u było 30 Nm mniej. Gdy Mercedes 500e przeszedł no taki gruntowny facelifting i przechrzczono go na Mercedesa e500, no to E500 już była troszeczkę słabsza, miała 320 koni mechanicznych. No chodziło tu po prostu o spełnienie norm spalin jakiś tam. Dobra, to już tak szybciutko i zaraz jazda próbna, jeszcze skrzynia biegów 4G Tronic z Mercedesa SL. Ten samochód z tym silnikiem, z tą skrzynią biegów, która nie jest w sumie aż taka za szybka, o czym dowiecie się podczas jazdy próbnej, osiągał pierwszą setkę w 6,1 sekundy, a prędkość maksymalna to 250 km na godzinę.
Bo ogranicznik. Jest to bardzo wygodna limuzyna, możecie powiedzieć, że 6,1 sekundy nie robi aż takiego wrażenia, ale kurczę, na początku lat 90., by dać wam jakieś odniesienie, jak ten samochód w rzeczywistości był szybki, no to dajmy na to ćwierć mili pokonywał on w czasie 14,1 sekundy. Podczas gdy przykładowo Ferrari 348 TS ćwierć mili pokonywało w 14,5 sekundy. Okej, myślę, że jak na omówienie to by było na tyle. Macie kilka ciekawostek. Teraz czas na jazdę próbną. To co? Odpalamy. No auto troszeczkę tutaj stało, jak wam je prezentowałem, więc nie będziemy tutaj niestety jak na razie próby dźwięku robić, ale próbę dźwięku zrobimy sobie w filmie z próbą autostradową, bo też tym autem udamy się na niemiecką autostradę. No gdy ten samochód wszedł do produkcji, gdy zaprezentowano go dziennikarzom, no to nazwali go przecież Autobahn Killer. Zobaczymy, ile w tym prawdy. Oj, niestety, brzydka pogoda. Światło sobie włączymy. Aż żal tym samochodem jechać w taką pogodę. Pojedziemy sobie przykładowo w prawo. Jak na razie w miarę spokojnie. Proszę, też ciekawostka, jedna wycieraczka. Lusterka, jak możecie zauważyć, też nie są symetryczne, no bo to jest prostokątne. To jest kwadratowe prawie, że to jest prostokątne. No miało to ponoć polepszyć widoczność w lusterkach, ale jakoś Mercedes zrezygnował z tego pomysłu. Poczekajcie, tutaj ostrość sobie lepiej troszeczkę ustawię na siebie. O, teraz mnie lepiej widać. No i co? Ogólnie jak takim Mercedesem troszeczkę dzisiaj nim pojeździłem, jak jedziemy nim normalnie, to w sumie nie ma tutaj niczego jakiegoś takiego szczególnego. Może jest on delikatnie sztywniejszy, no bo ma inne sprężyny, inne zawieszenie, inne zestrojenie zawieszenia. Tak jak mówiłem, tutaj ukłon do Porsche. Dziękujemy, że tak Porsche zrobiło ten samochód, a Mercedes się pod nim podpisał. Ogólnie nie wyczuwamy, żeby tutaj było jakiś strasznie mocny silnik czy coś takiego. I w sumie nawet gdy przejedziemy się w dzisiejszych czasach dzisiejszymi Mercedesami, to wrażenie jest takie samo. Po prostu no Mercedesy nawet jak są mocne, no to nie chcą nas od razu zabić, czy tam od razu postawić bokiem, żebyśmy tutaj wypadli z drogi. Po prostu są to generalnie takie auta wciąż komfortowe. No ten samochód zaprojektowany był stricte pod próby autostradowe, pod szybkie trasy.
Dobra, tutaj sobie skręcimy. Tam jakieś korki. No tutaj klimatyczna, leśna droga. Powiem wam, że fajnie jest prowadzić ten mój kanał Petrolhead Number One. No nigdy nie sądziłem, że przejadę się Mercedesem W124, czy tam Mercedesem Porsche W124 500e. Niesamowite. Przełożenie układu kierowniczego myślę, że jest tutaj troszeczkę inne. No jak ostatnio jechałem Mercedesem 230e, to jest taka normalna wersja, ta jest usportowiona, no to tam troszeczkę bardziej trzeba było nakręcić się kierownicą. W tym przypadku jest różnica jak najbardziej. Kurczę, ciągle tutaj ten kontrast chyba będę musiał zmieniać. Chociaż nie, nie jest tak źle. O, tutaj już wciskamy tak do połowy gaz. Dopiero wtedy auto zaczyna budzić się do życia, chociaż już tak nawet nieźle przyspiesza. No, gdy spojrzymy z perspektywy takiego, nie wiem, wersji 200D, no to to już jest rakieta, nawet gdy wciśniemy gaz do połowy, ale gdy wciśniemy do dechy, no momencik, niech tutaj będzie gdzieś kawałek prostej. No, przykładowo tutaj kończy się ograniczenie. No! Elegancko auto się odpycha. No 6 sekund do setki, także łachy nie robi, powinno się odpychać. Właściwie to jakby ten samochód był z manualną skrzynią biegów, ale to Mercedes i to jeszcze limuzyna, no to no tak średnio pasuje, szczególnie w topowej wersji. No to ten samochód byłby troszeczkę szybszy. Skrzynia automatyczna wprawdzie jest pancerna, ale no czterobiegowa, także przełożenia są tutaj bardzo długie. No i ma taką troszeczkę zwłokę, można powiedzieć, no ale skoro auto było stworzone pod autostrady, no to taki automat też jak najbardziej wystarcza. Kurczę, ale trafiłem na pogodę. Mam nadzieję, że na próbie autostradowej będzie już ładnie, bo tak to ja nie wiem. Kurczę, 500e, a akurat musi tak lać. Ale zwróćmy uwagę, w sumie nie wiem, czy będziecie teraz słyszeć bardziej mnie, czy samochód, czy może jednak deszcz. Ale teraz jedziemy po płytówce i w tym aucie ono ma 204 tysiące kilometrów, to 30 prawie lat na karku. Tutaj wciąż nic w środku się nie odzywa. Jest to naprawdę taki solidny, zbity samochód. No hashtag W124, tak tu powinno być. Dobra, wyjedziemy sobie z tego obleśnego lasu, z tej płytówki. No tutaj będzie lepiej, ale pogoda dzisiaj katastrofa.
Strasznie leje. Ale patrzcie, starszy samochód, ponad 300 konna V8 pod maską, a tym autem nie ma jakoś strachu, żeby nim sobie jechać. No, może zaraz będzie, jak jakiś aquaplaning tutaj mi się przytrafi. Ale nie jest ono po prostu aż tak strasznie wulgarne, bo od razu nami tutaj szamotało. Ogólnie to jest rewelacyjny samochód, by jeździć nim sobie na co dzień. Ja wiem, że to jest abstrakcja, no na co dzień jeździć sobie Mercedesem 500e, no to już naprawdę świrnięty pomysł. Chociaż właściciel, jak bierze ten samochód, no to z niego korzysta, nie boi się nim skoczyć na autostradę, czy też po prostu sobie gdzieś zrobić jakąś dłuższą trasę. Bo ten samochód ogólnie w mieście, no to by się marnował, ale jak wyskoczy na trasę, jak wyskoczymy nim na trasę, no to dopiero rozkłada skrzydła, no i bierze pełny wdech. Wtedy może pokazać, na co go tak naprawdę stać. Wtedy wciskamy gaz do dechy. No nie chcę tutaj też szarżować nadmiernie, no bo przecież jest ślisko. Ostrzej sobie pojedziemy na próbie autostradowej. Zawieszenie wybiera nierówności bardzo ładnie. Jest faktycznie tak zestrojone, powiedzmy, średnio komfortowo. Auto jest wciąż komfortowe, no jak na dzisiejsze standardy, no to jest wciąż komfortowe. No ciekawy jestem, gdybyśmy wybrali się na taką dłuższą trasę. Parę osób by tutaj nas zaczepiało, w ogóle niezorientowanych w temacie, co to jest 500e. Te poszerzenia byłyby dla nich nieistotne. Ktoś by jechał jakąś nowszą A6, czy coś takiego. No i dalibyśmy takiemu Mercedesowi w palnik. Oj, taki ktoś mógłby się naprawdę zdziwić. Bardzo. No zdecydowanie nie jest to taka W124, w której siedzi pan z wąsem pod dworcem. To jest zupełnie coś innego. Ogólnie samochody Porsche, no bo Porsche też w podobnych latach produkowało model 928 i 928 GTS. W ogóle to jest bez sensu, jak jest pas rozbiegowy i ktoś nie jedzie do końca, tylko wręcz wtrynia się tutaj, jeszcze nawet na ciągłej linii, to jest mega dziwne. I to go wcale nie usprawiedliwia, że chciał zająć lewy pas. W każdym razie Porsche oprócz 911 produkowało też 928, 944, no i takie 928, przecież to też był w sumie taki, no usportowiony, ale trochę cruiser, takie Gran Turismo. Porsche też ma doświadczenie, by zrobić taki Komfortowy samochód. No tak, no dostosowali się przecież pod Mercedesa i spełnili wszystkie wymagania. Ten samochód powstał, jadę nim. No nic, wiecie co? Ja tutaj gniję w korku. No już sobie chyba dzisiaj za bardzo nie pojeździmy w tym odcinku. Więc myślę, że jeśli chodzi o taką szybszą jazdę, o jakąś wycieczkę, na przykład za granicę, no to więcej opowiem Wam w kolejnym odcinku, na próbie autostradowej. Także na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że auto, jak i prezentacja Wam się bardzo niesamowicie podobały. Pozdrawiam i do zobaczenia. Na razie.